Słuchajcie, jesteśmy w Wiedniu. Postanowiliśmy przejechać się Riesenradem. Tada! I tyle jeden bilet kosztował?
trzynaście pięćdziesiąt.
trzynaście pięćdziesiąt. Jeden bilet. Idziemy. Przed wejściem macie takie wagoniki z krajobrazami. O, proszę. Można podziwiać i czekać na swoją kolej. Idzie dość szybko. Jedziemy drugi raz. Polecam jeździć w tygodniu, bo w weekendy jest bardzo dużo ludzi.
Tak, jest, jest mniejszy ruch.
Tak.
Byliśmy za dnia, teraz jedziemy się przejechać, jak już jest ciemno.
Wieczorem. Kolejka za nami dość długa już. Uuu. Za chwilę będziemy wsiadać do wagoniku. Jest możliwość. Lecimy, lecimy, bo mało ludzi. Leć, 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 leć. Lecimy, lecimy, lecimy. O.
Barowy.
Właśnie przejechał koło nas wagonik barowy. Można sobie zamówić tu kolację. Jedzie chyba nasz. Jedzie, jedzie, jedzie. Stop. Wagon numer osiem. Halo.
Pan skupiony.
Jak? Tu macie opisane, co widać. Tutaj panoramę z jednej strony i z drugiej strony. Ruszyliśmy. Widzicie sąsiadów? Sąsiadki? Jedziemy do góry. Tak się to prezentuje, zobaczcie. O, zobaczcie. Zobaczcie na dół, o, tam jest kolacja. Można sobie wynająć wagonik, dwunastkę. Jademy do góry.
Non fate movimenti troppo bruschi.
Za chwilę będziemy widzieć panoramę całą. O.
Non credo che sia possibile portarlo sto
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
To więc
Chcesz tak jak oni? Chcesz mieć takie urodziny?
chciałabym mieć takie urodziny i chciałabym jak najpóźniej, bo to już jest lato i będzie jasno. Ja chcę, żeby było ciemno, tak jak teraz, bo to jest piękne.
Zobaczcie, jesteśmy w połowie teraz. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, co się to dzieje. Będziecie w Wiedniu, Riesenrad polecamy. Jesteśmy ponad połową, tak?
Unosimy się ponad połowę. Dla mnie najbardziej stresujący jest moment, jak już zaczynamy zjeżdżać z góry na dół i nie mamy nic przed sobą, bo teraz mamy tutaj cały ten szkielet.
To można z drugiej strony sobie popatrzeć. Albo w dół.
Wtedy można patrzeć z drugiej strony.
No, a z drugiej strony, bo z drugiej strony wtedy macie szkielet.
Ten wagonik przed nami.
Jeszcze nie jesteśmy na szczycie. Jeden wagonik przed nami. No, już prawie.
Ale tak.
Zobaczcie.
Za pierwszym razem nie nagrywaliśmy. Dlaczego?
Mimo wszystko, myślę, że za drugim razem to już tak można, wiecie, enjoy.
Na luzie. Enjoy wtedy, można enjoyować.
Yy, a za pierwszym razem jednak mimo wszystko to było takie trochę stresujące.
Mnie denerwowały dzieci, mnie denerwowały tu, bo lota je po tym wagoniku w te i we w te. I mówię, stójcie kurde, bo rozbujają mi i wtedy będzie źle. Ja się nie boję tak wysokości jak tego bujania, nie? No.
Nie buję.
No, nie buję, jest okej. Jeszcze nie jesteśmy u góry, za chwilę będziemy u góry.
Musimy się.
Zobaczycie, jak z drugiej strony wagonika wygląda. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tam nas gonią. O. Uwaga, będziemy za chwilę u góry. W najwyższym miejscu. No przepięknie, przepięknie. Jesteśmy na szczycie. <laughs> Zobaczcie. Zobaczcie tą twarz. Zobaczcie tą twarz.
Jesteśmy tu.
Zjeżdżamy teraz na dół. O. Zobaczcie, jaka panorama, jak to wygląda. No to jest piękne, to jest piękne. Polecasz podwójny przejazd?
Polecam, polecam.
No.
Dwa razy te wrażenia, ale dwa razy to jest zupełnie inaczej.
Naprawdę, za trzynaście euro się opłaca. No, nawet dwa razy. I wiecie co? Damy wam radę. Jak będziecie kupować bilety, to od razu sobie kupcie na drugi przejazd, żeby nie stać w kolejce. I tyle.
Tak, wtedy idzie szybciutko.
No. Wytłumacz tu państwu, co się dzieje teraz.
Teraz w tym momencie już zjeżdżamy, ale jesteśmy na tym, wiecie, jakby najbardziej... Zawsze byłam słaba z matematyki, na tym najbardziej wypukłym miejscu tego koła.
Tak, koła, no.
Więc jak stoimy tutaj z nosem przy szybie, to już nic nie widać. To już jest po prostu ściana w dół.
Tak. Koło ma wypukłe miejsca. <laughs>
Tak, ma wypukłe. Tak się składa, że ma. Zawsze byłam geniuszem z matematyki, naprawdę.
No, a z drugiej strony wygląda to tak, o. Nie, polecam, polecam, naprawdę. Jak będziecie kiedyś się chcieli przejechać, Riesenrad czeka na was. A ta pani, a ta pani uwielbia to. <laughs> Mówi, że się jeszcze na, na tym przejedzie, zobaczymy. Ale już beze mnie. I przejazd kończy się nad klientami, którzy czekają. O, tam na dole oni czekają. Także za chwilę lądujemy. Orzeł wylądował. Pan otwiera. Wychodzimy. Idziemy prosto do sklepiku.
Było pięknie.
Polecamy. Postscriptum jeszcze. Jesteśmy w sklepie. Pamiątki. Małe karuzele, większe karuzele, t-shirty, wszystko co związane z Wiedniem.
I z Riesenradem.
Tak. To dzisiaj na tyle. Będźcie tu, siadajcie i kręćcie się. Pozdrawiamy.